Witamy w drugiej części naszego spotkania. Przypominam, że w studiu Radia Bielsko dzisiaj gościmy ekspertów z Biura Prawnego M S Signum z Bielska Białej, Marcin Ślimak, Mirosław Kajstura. Rozmawiamy o problemach małych i średnich przedsiębiorców. Panowie, przed przerwą rozmawialiśmy w pierwszej części naszego spotkania o profilaktyce. Jak działać, jeżeli jeszcze jest dobrze, ale z przewidywaniem, dobrym przewidywaniem przyszłości. Teraz może już ten kolejny etap, czyli etap problemów przedsiębiorców, czyli znowu nawiązując do terminologii medycznej, choroba, która już się pojawiła, czyli firma, która jest w kłopotach, innymi słowy. Jak można leczyć, jak można działać i czy można leczyć?
Oczywiście najlepsza byłaby profilaktyka, ale niestety większość przypadków to są przypadki chorych, o których tutaj wspomniałeś, czyli sytuacje, kiedy spotykamy się z naszymi klientami, którzy są już w sytuacji, gdy firma ma problemy. Te problemy przede wszystkim dotyczą zaległych zobowiązań. W dużej mierze są to zaległości wynikające przede wszystkim z kredytów, niejednokrotnie z leasingów, chociaż tutaj firmy starają się tego pilnować. No i oczywiście to, co nastręcza wszystkim najwięcej problemów, to są zobowiązania publiczno-prawne, czyli ZUS, który po wprowadzeniu Polskiego Ładu jest przeogromny, jak i y, y, nieopłacone podatki. Istotne znaczenie ma to, który to jest moment, czy te zobowiązania są nieregulowane, ale czy druga strona, czyli wierzyciel, podjął już jakieś czynności windykacyjne, czy w dalszej kolejności czynności sądowe. Czy zawarte umowy, które nie są obsługiwane, są już wypowiedziane, czy też w dalszej kolejności zostały skierowane na drogę postępowania sądowego. To są te najczęstsze przypadki, z którymi się spotykamy, kiedy rozmawiamy z naszymi klientami.
Taka ogólna, podstawowa diagnostyka, jak wskazałeś przed chwilą, Marcinie, może określić nam możliwości, powiedzmy, leczenia, czy też możliwości określenia drogi pomocy wyjścia z kłopotów, w której firma się znalazła.
Była profilaktyka, było o leczeniu choroby, czyli uzdrowieniu firmy, ale jeżeli nie było profilaktyki, jeżeli leczenie nie pomogło, jest po prostu koniec działalności małego czy też średniego przedsiębiorstwa. Ale ten koniec to nie tak, że koniec, tylko te kłopoty, pewne zobowiązania pozostają.
Tak, zgadza się, zobowiązania pozostają, bo to wszystko niestety nie znika. I teraz w zależności od tego, jakie, jaką postawę prezentuje dany przedsiębiorca i co chciałby w tym temacie zrobić, możemy wykorzystać pewne narzędzia prawne, które pozwolą mu w miarę płynnie w ramach tak zwanej ochrony sądowej dokonać zamknięcia przedsiębiorstwa. Niemniej jednak trzeba się liczyć z tym, że konsekwencje będą, będą na lata. Najgorsze przypadki występują wtedy, kiedy dany przedsiębiorca nie zważa na skutki i zapomina o tym, iż konsekwencje bankructwa jego firmy przekładają się niestety również na kwestie życia osobistego, czyli tak naprawdę ponosi je również rodzina. Niestety, i tutaj nad tym trzeba ubolewać, w trakcie prowadzonej działalności, kiedy jest dobrze, kiedy firma prosperuje bez zastrzeżeń, Skupia się na tym, aby zabezpieczyć członków rodziny w ten sposób, aby w sytuacji, gdyby miały nastąpić problemy, te konsekwencje nie przełożyły się na rodzinę.
Patrząc z perspektywy naszego dzisiejszego piątkowego spotkania na antenie Radia Bielsko, jeszcze dwa i pół miesiąca pozostało do nowego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nowy rok. Zawsze mali i średni przedsiębiorcy prowadzący biznesy z niepokojem patrzą, obserwują zapowiedzi zmian, które najczęściej wchodzą w życie od nowego roku. Czego przedsiębiorcy mogą się spodziewać? Jak będą wyglądały te najbliższe miesiące? Już nie tylko dwa i pół miesiąca, ale powiedzmy sobie perspektywa tych kilku ładnych miesięcy obejmujących także nowy rok. Co się zmieni? Jak się może zmienić? Czy to będą jeszcze większe niepokoje i nerwy?
Najgorszą rzeczą, jaką przedsiębiorcy, czyli również my, mogą się spodziewać w przyszłym roku, to kolejne wrzutki rządzących, o których dowiemy się pierwszego stycznia. Natomiast z perspektywy obecnej sytuacji i tego, co widzimy, no to czasy będą, można powiedzieć, no dosyć ciężkie, bo chociażby czynniki związane z wzrostami nośników energii spowodują, że bardzo duża część firm, które są dosyć bardzo energochłonne, będzie miała ogromny wzrost, wzrost kosztów. Znamy przypadki firm, które na dzień dzisiejszy generują dosyć, dosyć duże zyski. Natomiast te zyski generują tylko i dlatego, że między innymi ceny nośników energii mają pod kontrolą na podstawie zawartych długoterminowych umów. Chwilą, kiedy te umowy wygasną, a wejdą na nowe stawki cenowe, firmy te z założenia już teraz widzimy, będą osiągały stratę, a to może wskazywać na to, że ich dalsza kontynuacja działalności będzie bezcelowa.
Wszystkie działania profilaktyczne, o których wspominaliśmy dzisiaj na początku audycji, wszystkie działania związane z naprawą, związane z, znowu przekładamy to na nieco inną materię życia, leczeniem tej sytuacji chorobowej w firmie, to indywidualne przypadki, o które możecie pytać. Biuro Prawne M S Signum z Bielska Białej. Zapraszamy do kontaktu. Telefon siedemset dziewięćdziesiąt trzysta trzydzieści siedemset dziewięćdziesiąt cztery i biuro małpa m s signum kropka e u. Można wysyłać także zapytania mailowe. A teraz po naszej audycji mniej więcej przez pół godziny dyżur telefoniczny na żywo. Każdy, kto jest małym lub średnim przedsiębiorcą, prowadzi biznes, może zadzwonić i zaczerpnąć porady prawnej od naszych gości, którzy pozostają w studiu przy słuchawce telefonu. trzydzieści trzy ósemka jeden i pięć siódemek. Byli z nami na antenie Radia Bielsko Marcin Ślimak, Mirosław Kajstura, Biuro Prawne M S Signum. Bardzo dziękuję za wizytę.